Okej, okay, let's go! Jeden musi być taki, żeby tradycja była. A to musisz być ty? Jest! O, poczuła. Brawo! na Napiłbym się piwa. To jakieś murzynki zapierdalają. Nie stąd idzie, kurwa. Co on znowu? nie pierdałem. Nie mamy kasiory. Kasa, kasa, no. Fajn! Ładny jest taki, ale... Nie wiem, co to samochód. Zapraszam gościela. To jest samochód BMW M8 Grand Coupe o mocy 650 koni. Model Zapraszamy z którego roku to jest? 2020. Zapraszamy na kolejną tą... Gratulujemy. No ale mi, i już się do... nie Już nie mnie. Ja Na całym świecie pojawiają się tajemnicze dźwięki i nikt nie jest w stanie odpowiedzieć na pytanie, skąd się biorą. Teorii jest wiele, a większość z nich zebrał w swoim materiale Paweł Naruszewicz. Działaś. We're going here at the wire <laughs> Najnowszy telewizor z zespołu i prezesa z dwoma supermodelkami i daj mi tę noc proszę państwa. I taniec na początek. Idziemy. Czapu. Nie ma nic? Za bardzo się kręci a my znie Zdarta by ta gra Zapomniany dawno Daj mi w tę noc, kochanie, w tę jedną noc, baję daj mi w tę noc, rękę w tę jedną noc, w hey. mm -hmm. dziepuj domach troski śpią. ウトゾメのシャリンディエルアトフボンディドルガードルいなきやしてダイーミーフトゥノツバラバラダイエンドゥノツリキテキダイミーフトゥノツリキテキダイエンドのノツいったね、以上よ Panie, proszę panów na Tyki. Tak niechiel trzeba nam, żeby bawić się do łew. Kolorowe oczuścia, Reflektorów w deszcz Zapomnijmy jeszcze raz O tym co nam było źle No to przecież przyjdzie czas Kiedy wstanie dzień berebera Daj mi tę noc, riki tyki Ta jedną noc berebera, daj mi w tę noc

めっち